Wyobraź sobie, że każdego dnia ktoś zjada twoje śniadanie, obiad i kolację, ale zawsze zostawia ci na stole coś słodkiego. Nie czujesz głodu, jest smacznie i przyjemnie, ale zaczynasz podupadać na zdrowiu. Tak właśnie działają urządzenia ekranowe. Każdego dnia pożerają nasz czas, dając nam w zamian odrobinę przyjemności. Znasz to uczucie, że tylko na chwilę wziąłeś do ręki telefon, po czym minęła godzina, a ty nadal scrollujesz wyprawę w Himalaje i skoki na bungee w Zimbabwe. Albo miałeś uczyć się do klasówki, ale pojawił się nowy odcinek ulubionego serialu, a potem chciałeś o nim pogadać z przyjaciółmi na Messengerze. No i jak skupić się rano na nudnej matmie, skoro wczorajsza rozgrywka w C S G O była tak wciągająca, że skończyliście grubo po północy. Zmęczenie, rozdrażnienie, konflikty z przyjaciółmi, problemy z nauką i zasypianiem, obniżone poczucie własnej wartości, kłopoty z pamięcią, trudności w odczuwaniu radości w codziennym życiu. To tylko niektóre skutki bezustannego dzielenia się swoim czasem ze smartfonem i innymi urządzeniami ekranowymi. Jednak te głodomory same nie zrezygnują. Wykorzystują mnóstwo podstępnych trików, abyśmy nie tylko spędzali z nimi coraz więcej czasu, ale też myśleli, że robimy to dobrowolnie. Co zrobić, aby je przechytrzyć i świadomie dysponować swoim czasem? Oto kilka przydatnych haków. Wyłącz powiadomienia. Nie pozwól, by telefon przeszkadzał ci w nauce czy przyjemnościach. Kontroluj to, ile i jak spędzasz czas przed ekranem. Ty wykorzystuj urządzenia do swoich potrzeb. Niech one nie wykorzystują ciebie. Rób rzeczy, które sprawiają ci przyjemność i poprawiają twoje samopoczucie. Aktywność fizyczna, odpoczynek na łonie natury, spotkania z przyjaciółmi, ciekawe warsztaty czy kółka zainteresowań. To wszystko możesz przeżyć sam. Nie musisz tego oglądać na ekranie. Nie zaczynaj i nie kończ dnia od sprawdzania telefonu czy grania w grę. Trudno o koncentrację na lekcji czy zdrowy sen, kiedy właśnie brało się udział w wyścigu Formuły jeden albo oglądało najnowszy występ ulubionej gwiazdy. Spróbuj się skupić na wykonywaniu tylko jednej czynności. Szybko przekonasz się, jak złudna jest tak zwana podzielność uwagi. No i zobaczysz efekty koncentracji. Pamiętaj, że nikt nie zadba o twoje dobre samopoczucie tak troskliwie, jak ty sam. Odłóż telefon, weź życie w swoje ręce.